Zachwycam się, gdy patrzę na Ciebie, w Twoją twarz.
Niewiarygodna miłość, 32 odcinek. Kochani, bardzo się cieszę, że ciągle jesteśmy w tej modlitwie ze świętym Markiem nad zmartwychwstaniem teraz Pana Jezusa. Dzisiaj zakończenie Ewangelii świętego Marka, 16 rozdział, wersety od 15 do 20. Bardzo proszę, posłuchajcie. I rzekł do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi, potwierdzając naukę znakami, które jej towarzyszyły. Jak zwykle to nasze wieczorne spotkanie w okresie wielkanocnym, tak już bezpośrednio po świętach, jest wprowadzenie w medytację, więc zachęcam, żeby już po filmiku, żeby usiąść, otworzyć sobie Pismo Święte właśnie na 16 rozdziale, jeszcze raz te wersety przeczytać, wyciszyć się, poprosić o czystą intencję, wyobrazić sobie ten moment, jak Pan Jezus mówi do uczniów albo jak wstępuje do nieba i poprosić o łaskę poznawania Jezusa także takiego zmartwychwstałego i wstępującego do nieba. Że takiego Jezusa też chcemy poznać. O to Go też dzisiaj poprośmy. I kilka punktów, które mogą pomóc w rozważaniu. Pierwsze to jest taki kontekst, że Pan Jezus mówi te słowa, a wcześniej święty Marek, czy autor Ewangelii tego ostatniego fragmentu, przywołał kilka takich scen, gdzie Jezus się pokazywał. Ktoś biegł do wspólnoty opowiadać o tym, że Jezus żyje i były trudności, żeby uwierzyć. Na końcu Jezus przychodzi do nich wszystkich, wyrzuca im brak wiary i potem mówi właśnie te słowa. I to, co tutaj jest takie bardzo ważne, to jest uwierzy, nie uwierzy. Tak bym mógł nazwać ten pierwszy punkt rozważania. Uwierzy, nie uwierzy. Przyjrzyjmy się temu, że to jest zakończenie Ewangelii, to jest człowiek, który czyta, poznaje Jezusa, powinien być po lekturze całej Ewangelii, wszystkich 16 rozdziałów. I teraz na końcu po raz kolejny słyszy pytanie: uwierzysz, będziesz zbawiony. Nie uwierzysz, będziesz potępiony. To jest zdanie, uwierzysz czy nie uwierzysz. Czy to wszystko, co tutaj przeczytałeś, czy ten Jezus, z którym się spotkałeś, wszystkie te spotkania, wszystkie te historie, w końcu też męka i zmartwychwstanie, czy to wszystko do ciebie przemawia w taki sposób, żeby uwierzyć, że On żyje i do Niego zwrócić swoje serce?
Nie? To jest ten element. I za chwilę otwiera się też, bo kiedy uwierzysz, całe morze obietnic się zaczyna dla ciebie. Pan Jezus mówi, tym, którzy uwierzą, będą znaki towarzyszyć. Otwiera taką furtkę, mówi, uwierzenie we mnie, zobacz, co się będzie działo, jeśli uwierzysz. Otwiera taką furtkę, więc w tym punkcie jeszcze raz powróćmy. Pamiętajmy, że my w czasie naszych spotkań pod tytułem Niewiarygodna miłość patrzyliśmy na samą mękę i teraz zmartwychwstanie Pana Jezusa, ale cała Ewangelia Marka wiele razy zawiera takie punkty, w których trzeba się określić, pójść za Jezusem, powiedzieć, kim On jest, opowiedzieć się po raz kolejny i po raz kolejny. I tutaj też jest po raz kolejny zachęcenie, żeby popatrzeć na to wszystko, co się wydarzyło, popatrzeć we własne serce i jeszcze raz się określić. Wierzę, chcę pójść za Tobą. To jest ten moment takiego trwania w tym głosie Jezusa, który powoduje we mnie jakąś odpowiedź. W tym pierwszym punkcie tak możemy trwać. W tym głosie Jezusa, który wzbudza we mnie wiarę. W drugim punkcie, który bym nazwał obietnice, możemy się wsłuchać w Jezusa, który mówi te kolejne obietnice. Tym, którzy uwierzą, w imię moje będą wyrzucać złe duchy. Nowymi językami będą mówić, węże będą brać do rąk, jeśli by co zatrutnego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Tym, którzy uwierzą, wejdą w takie znaki. I popatrzmy na to, i tak można popatrzeć bardzo bezpośrednio, rzeczywiście wszystkie te znaki dzieją się ciągle przez całą historię Kościoła, ale można też popatrzeć w duchowym wymiarze. Tym, którzy uwierzą, w imię moje będą złe duchy wyrzucać. Ile razy w imię Pana Jezusa, czy po prostu będąc przy Nim, rozpoznajemy pokusy złego ducha. Pokusy do grzechu, pokusy do nieszanowania samego siebie czy drugiego człowieka. Nowymi językami będą mówić. Jak najbardziej charyzmatyczna modlitwa w językach, oczywiście, ale też nowe języki to są takie, kiedy wychodzimy z jakiegoś świata, w którym w naszym mówieniu nie było błogosławieństwa, nie było życzliwości, nie było przebaczenia. Dzięki Jezusowi przechodzimy do języka, który błogosławi, do języka, który szuka dobra, do języka, który szanuje, który umacnia drugiego.
Będą brać węże do rąk i jakby co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Dzieje apostolskie opisują takie historie o ukąszeniu węża, o truciźnie i że to nie zaszkodziło apostołom, ale tutaj czy nie ma czegoś takiego, że kiedy jesteśmy przy Jezusie, to jakby zło nas gryzie, ale nie zatruwa. <laughs> Tak bym to powiedział. Uczymy się wpatrzeni w Jezusa przechodzić przez różne złe doświadczenia, przez krzywdy, które nam są wyrządzane, w duchu przebaczenia, w duchu wybierania tego, co dobre, bez zemsty na tym, kto nas skrzywdził. Wreszcie na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Jest jakaś tajemnica też, że chrześcijanie, ludzie, którzy żyją blisko Jezusa, nie boją się krzywdy drugiego człowieka. Że razem z Jezusem, patrząc też na Niego, jak On wychodził do chorych, jak On wchodził w miejsca, gdzie panowało zło, wchodził i je przemieniał. Zapatrzeni w Jezusa też doświadczamy różnego rodzaju odwagi do tego, żeby iść do drugiego człowieka. Więc wsłuchujmy się w te słowa, patrzmy, czy w naszym życiu one już się realizują, albo czy jesteśmy zapraszani do tego, żeby je zacząć realizować. I wreszcie trzeci punkt, do którego mogę też zachęcić, to jest takie słowo Pan. Ta końcówka Ewangelii mówi o tym, że Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni poszli, głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi swoimi znakami. I to słowo Pan jest bardzo ciekawe, że w tym opisie męki Pana Jezusa zasadniczo wobec Jezusa używane jest słowo Jezus. Jezus, Jezus, Jezus. Później jest też On, Jego, a kończy się Ewangelia słowem Pan. To jest taki podpis autora Ewangelii, który mówi: ja wierzę, że w tym Jezusie jest też Pan. Jest też Pan, który współdziała swoją mocą, swoim panowaniem, swoją władzą, współdziała, dając znaki tam, gdzie głoszona jest Ewangelia. To jest takie wyznanie wiary autora Ewangelii. To jest Pan. To jest Pan, który ma władzę. To jest Pan, który jest potężny w swojej miłości. I zachęcam do tego, żeby zakończyć to spotkanie z Ewangelią Świętego Marka też takim stanięciem wobec zmartwychwstałego, triumfującego Jezusa. Jezusa, który triumfuje nie w jakiś sposób przemocowy, króluje dalej w pokorze, króluje w miłości.
objawia swoją chwałę w Jego Kościele. Od tego momentu Jego obecność jest tam, gdzie głosi się Ewangelię. Stawajmy przed Nim w pokorze, po prostu Mu się zawierzając, rozmawiając z Nim o tej medytacji i o całym tym wszystkim, co stało się w naszym sercu w czasie naszych spotkań w ramach rekolekcji Niewiarygodna Miłość. Życzę Wam pięknej modlitwy. Jutro zapraszam jeszcze na ostatni odcinek Niewiarygodnej Miłości, podsumowujący całość naszych rekolekcyjnych zmagań. A teraz przyjmijcie błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Zostańcie w pokoju Chrystusa. Pamiętajcie też, żeby nasz kanał subskrybować, dać kciuka w górę, nacisnąć też dzwoneczek. I do zobaczenia jutro.